Piotrek, przede wszystkim gratulacje. Myślę, że przed meczem taki remis z Holandią bralibyśmy wszyscy w ciemno, a teraz jednak po tym ostatnim gwizdku chyba można powiedzieć, że jest nawet niedosyt.
No zgadza się. Bardzo fajny mecz zagraliśmy. Szkoda tej straconej bramki od razu po wyjściu z szatni, ale dużo stwarzanych sytuacji, dużo fajnych akcji i można powiedzieć, że graliśmy jak równy z równym, tak, z jedną z najlepszych europejskich drużyn.
No i znowu pojawia się ta pozycja numer 6, już taka wręcz mistyczna, na której czasami musisz sprawować swoje obowiązki. Jak ta gra bez piłki jest dla ciebie trudna? Bo podejrzewam, że takie rozmowy z trenerem Janem Urbanem były na ten temat.
Czy nie było nic takiego trudnego, szczerze powiem. Nie byłem jedyną szóstką, był na początku Sebek Szymański, później wszedł Kapi i też super Kuba Kamiński, Niko Zalewski też schodzili, pomagali, do tego Lewy też zajmował się ich szóstką, także ułatwiali dużo też nam roboty, ale wiadomo, że no, trzeba biegać no, z takimi zespołami, gdzie mają wielu świetnych zawodników, kochają mieć piłkę przy nodze, no to zawsze tej pracy w defensywie jest, ale później ona daje ci moc i siłę, żeby stwarzać sobie sytuację, bo jesteśmy kompaktowo wszyscy razem i stać nas na te szybkie kontrataki, czy w ataku pozycyjnym też dobrze ci się wyglądało.
Trudna ta zmiana na pewno była dla Bartka Kapustki, wchodzić w takim momencie tak niespodziewanie, no ale tobie chyba też nie było łatwo tak nagle się przestawić. To była 18 minuta, praktycznie początek meczu, kiedy wszystko układało się bardzo dobrze, a tu trzeba trochę przestawić się.
Myślę, że Kapi też już jest doświadczonym bardzo zawodnikiem, w klubie występuje na tej pozycji, nie wiem czy systematycznie, ale na pewno czasami też mu zdarzało się grać na tym. Z dwoma szóstkami czy z jedną szóstką i świetnie sobie poradził. Od razu nie miałem wątpliwości, <laughs> że będzie miał jakiekolwiek problemy. Szkoda Sebka, no miejmy nadzieję, że uraz nie będzie taki poważny i będzie mógł z nami być na Malcie.
Czy zaskoczyła was trochę postawa Holendrów? Bo spodziewaliśmy się pewnie wszyscy wysokiego, takiego intensywnego pressingu. On wcale tak nie wyglądał.
No, można powiedzieć, że sporadycznie podchodzili do nas pressingiem, no, ale to już ich plan jakiś tam na mecz był, tak? My mieliśmy swój, myślę, że go wykonaliśmy bardzo dobrze. Dobrze wyglądaliśmy i w ofensywie, i w defensywie, oprócz tej <laughs> jednej sytuacji, gdzie troszkę zaspaliśmy i za łatwo zdobyli nam bramkę, ale generalnie naprawdę na duży plus spotkanie z wielką reprezentacją.